W programie Sprawdzamy czas na alfabet propagandy, czyli felieton redaktora Andrzeja Krajewskiego, który dziś zajął się hasłem na literę S.
W czerwcu zeszłego roku Jewgenij Prigożyn, dowódca prywatnej rosyjskiej grupy wojskowej, zbuntował się. Zajął Rostow nad Donem i ruszył na Moskwę. Aleksandr Łukaszenka doprowadził do porozumienia Kremla z Prigożynem, a w dwa miesiące później zdarzył się wypadek.
Jewgenij Prigożyn zapłacił za zdradę i został zlikwidowany. Przy tej okazji przywoływana jest katastrofa smoleńska.
Ta technika propagandowa to skojarzenie na S, a nawet na dwa S, bo siła skojarzeń.
Warto przypomnieć sobie, co się działo w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy rozważania o tym, czy mogło dojść do zamachu ze strony rosyjskiej, były duszone w zarodku.
Po trzynastu latach media na świecie porównują te dwie katastrofy. Mimo dotarcia do świadków w pierwszych latach po katastrofie, polskich i rosyjskich.
Czuć było tą falę uderzeniową, która przeszła przeze mnie.
Milicjantom czapki spadły. W tym momencie poszła fala uderzeniowa w powietrzu.
Którzy obalili teorię o brzozie forsowaną przez ówczesnego premiera Donalda Tuska. Z perspektywy wyraźnie widać, że na jednej szali ciążył reset z Rosją, a na drugiej dążenie do prawdy i szacunek do polskiego państwa. Oskarżanie Putina było nie po myśli wielu państw, które były zainteresowane tanim rosyjskim gazem. Wojna z Ukrainą to zmienia. Po zamachu na Prigożyna zagraniczne media zaczynają mówić o Smoleńsku.
Raport opublikowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Polską Komisję Rządową jako przyczynę katastrofy wskazuje celową detonację podłożonych materiałów wybuchowych.
Od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prokuratura bada, czy w Smoleńsku doszło do zamachu na prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Taka była telewizja polska. I jeszcze przez miesiąc po wyborach usiłowała się bronić.
Polacy mają wybór, mają swoje media, które mówią prawdę i pilnują polskich spraw i polskiej racji stanu.
Dziennie dostajemy setki e-maili i telefonów właśnie ze słowami wsparcia.
Bo to państwa telewizja i państwa prawo wyboru.
I wybraliśmy.